Ola, tu Patrycja, witaj w Tropikach, w podcaście dietetyczno-podróżniczym, w którym to pokazuję smaki egzotycznej Brazylii oraz kuchnię i kulturę tego kraju, a także dietetyczne i naukowe ciekawostki. Zapraszam Cię do posłuchania trzynastego odcinka z serii Smaki Brazylii, w którym to porozmawiamy o fioletowych kulkach, które rosną na palmie i są jagodami. Opowiem Ci co nieco o jagodach açai, które królują w całej Brazylii. Nawet możesz je już spróbować w Polsce, bo dotarły także i do Europy. Przepełnione są przeciwutleniaczami oraz pysznym smakiem. Przedstawiam Wam tropikalne jagody açai. I tutaj na samym początku chciałabym powiedzieć jedną rzecz, która dotyczy wymowy. Powszechnie słyszę, że niektóre osoby czytają jagody açai acai. Jednak nie jest to do końca poprawnie, ponieważ tutaj po portugalsku nazwa ta ma literę C, jednak jest to litera C z ogonkiem, tak zwanym seką sesigila. I czyta się to właśnie C jako literkę S. Stąd więc poprawna wymowa tych właśnie jagód, i tak właśnie mówią na nie Brazylijczycy, to są jagody açai. I także na samym końcu jest jeden taki akcent nad literką I, więc bardziej akcentujemy tutaj końcówkę, czyli mamy nie açai, tylko açai. Tutaj taki, taka mała dygresja, jeśli chodzi o nazwę. Być może się kiedyś zastanawialiście, jak poprawnie powinno się właśnie ją wymawiać. I właśnie w ten sposób wymawia się tą nazwę w języku portugalskim. Acai to dla mnie taki owoc widmo. Jeszcze właściwie nigdy go nie widziałam w naturze, ale ciągle wokół mnie gdzieś się pojawia, bo to właśnie tutaj w stanie São Paulo i pewnie też w sąsiednich stanach nie spożywa się tych jagód w formie naturalnej. Tutaj więc docierają do nas lody. Są to sorbety owocowe, które tutaj także powszechnie nazywane są jagodami acai. Tak więc jeśli jakiś Brazylijczyk Wam powie, że chce zjeść acai, to będzie to prawdopodobnie znaczyło, że ma na myśli fioletowe lody z jagód acai, które są tutaj podawane, serwowane z różnymi dodatkami. I fioletowy jest to kolor, który zdecydowanie jest znakiem rozpoznawczym tych właśnie lodów. Tak więc wszystkie lodziarnie, wózki z lodami będą właśnie w tym kolorze.
A jeśli chodzi o takie najczęstsze dodatki, z którymi serwuje się właśnie lody açai, są to mleko skondensowane, tak zwane leite condensado. Dodaje się też często mleko w proszku, tak zwane leite ninho. Mamy też granolę, tak samo się mówi po portugalsku, granola. No i też mamy najczęściej dwa owoce, które są dodawane jako taka podstawa właśnie kompozycji lodów açai i mamy tutaj banan i truskawkę. Widziałam także sporo samoobsługowych lodziarni, w których możemy sobie sami nałożyć różnego rodzaju açai. A najczęściej w takich lodziarniach mamy też dostęp do różnych form açai. Możemy zobaczyć, że są one w jakiejś formie light albo premium, bardziej granatowe, mniej fioletowe, różnego rodzaju kolory i dodatki. Także mamy też dodatki owocowe, mamy jakieś polewy czekoladowe, jakieś M and M'sy, tego typu dodatki. A i możemy też dostać, możemy też kupić w brazylijskich marketach takie gotowe paczki z lodami açai i często one występują z dodatkiem banana albo takiej bardziej energetycznej guarany. Jeśli chodzi o smak takich lodów, są one zazwyczaj takie kwaskowate, przypominają nasze jagody, na przykład borówki. A są też właśnie słodkie, takie słodko-kwaśne. Jednak jest to też związane z tym, że po prostu w tych mieszankach lodów dodawany jest cukier, więc nie jest to do końca cukier, który pochodzi właśnie z tej jagody. Ale wyobraźcie sobie teraz takie desery brazylijskie, które są tak po prostu kaloryczne, ponieważ nie dość, że mamy lody açai, to dodajemy jeszcze do nich, które oczywiście same w sobie już mają cukier, to dodajemy jeszcze do nich leite condensado, czyli skondensowane mleko, więc ta po prostu ten lód ocieka kaloriami wręcz i w takiej właśnie formie tutaj Brazylijczycy jedzą te lody. Takie mieszanki są często serwowane na brazylijskich plażach. Jest to taki element rozpoznawczy Brazylii, oprócz drinków caipirinha. Jest to koniecznie rzecz oczywiście warta spróbowania. Widziałam też w Polsce różnego rodzaju açai inspirowane Brazylią w formie food trucków, także może Wam się uda kiedyś znaleźć, może już kiedyś próbowaliście w takich właśnie miejscach znaleźć lody açai. Od wieków jagody açai były spożywane przez rdzennych mieszkańców Amazonii. I powiem Wam, że mam na uniwersytecie koleżankę która się nazywa Gina. Jest ona z północnej części Brazylii, a dokładniej ze stanu Amazonas, czyli jest to ten region właśnie Amazonii, lasów amazońskich. I zapytałam się jej ostatnio, jak to jest z tymi jagodami açai, w jaki sposób są one spożywane właśnie w ich naturalnym środowisku. I ku mojemu zdziwieniu, słuchajcie, Gina powiedziała mi, że te jagody są zazwyczaj spożywane na słono, w postaci sosów, miąższu, który jest dodawany po prostu do różnych potraw. Na przykład polewany jest nim ryż. Tak jakby była to fasola. Tutaj w Brazylii je się zawsze ryż, który jest polewany takim gulaszem, taką fasolą. I zupełnie zwariowałam, ponieważ ona mi powiedziała, że po raz pierwszy spróbowała lodów açai, kiedy przyjechała tutaj na studia właśnie w Campinas. I nigdy wcześniej nie jadła ich um, w taki właśnie sposób lodów. I zobaczcie, jaka różnica. Tutaj um, ludzie tutaj z regionu São Paulo nigdy nie próbowali açai jako owocu w jego naturalnej formie. Natomiast mieszkańcy regionów północnych Brazylii nie próbowali nigdy lodów açai. I tutaj też e, warto dodać, że prawie połowa procentowego dziennego spożycia kalorii takiego przeciętnego mieszkańca regionów Amazonii właśnie pochodzi z jagód açai, które są spożywane w różnych formach i z reguły są one dodawane właśnie do tych głównych posiłków. Są świeżo zrywane, często są mrożone właśnie w ich naturalnej postaci, w postaci miazgi, a lub też są suszone. Jagody açai zyskują coraz większą popularność na całym świecie. Jednak musimy też wziąć pod uwagę fakt, że stanowią one podstawę diety właśnie Brazylijczyków, tych, którzy żyją na północy Brazylii. I wiadomo, że zasoby są ograniczone. I co więcej, nie tylko przemysł spożywczy jest bardzo zainteresowany tymi wręcz magicznymi jagodami. A mamy tutaj też sporo kosmetyków, które są z ich dodatkiem. No i trudno się dziwić, że jest takie duże zainteresowanie. Jagody te są źródłem wielu witamin. Mamy tutaj witaminy z grupy A, różne witaminy z grupy B, witaminę C i E. Również są, jagody te są bogate w minerały, w aminokwasy i zawierają także kwasy omega trzy, omega sześć, dziewięć. Mamy w nich też kwas olejnowy i dodatkowo mamy kwas palmitynowy. Jest to kwas, który bardzo często będzie występował we wszystkich owocach, które są owocami z palm. Acai znane są z tego, że mają pozytywny wpływ na ciśnienie krwi oraz regulację stężenia cholesterolu.
Acai mają niską zawartość węglowodanów, także będą idealną alternatywą, jeśli już znudzą się owoce jagodowe, na przykład dla osób na dietach low carb czy na dietach ketogenicznych um, oraz tych wszystkich dietach, gdzie mamy, um, gdzie skupiamy się na właściwościach przeciwzapalnych składników, a także chcemy wspierać różne jednostki chorobowe, na przykład leczenie cukrzycy. A także dodatkowo jagody te mogą zapobiegać odkładaniu się białek beta-amyloidowych w przypadku chorób Alzheimera, e, wspierając właśnie w ten sposób procesy autofagii w komórkach mózgowych. Acai mają też bardzo wysoką zawartość polifenoli. Może już coś Wam się obiło o uszy. E, są to właściwości przeciwutleniające i w praktyce przekłada się na to, że są w stanie wyłapać tak zwane wolne rodniki, czyli reaktywne formy tlenu i je zneutralizować. I dzięki temu chronią nas przed różnymi problemami zdrowotnymi. Acai są na liście O R A C z angielskiego Oxygen Radical Absorbance Capacity, czyli na liście dwudziestu najsilniejszych przeciwutleniaczy na świecie. Stąd, jak widzicie, acai są w czołówce. One wygrywają wyścig, jeśli chodzi o zawartość właśnie polifenoli. I stąd też takie wielkie zainteresowanie tymi jagodami. Nazywane są zresztą superfoods, a więc ich właściwości tutaj są bardzo, bardzo pożądane. Może mieliście już okazję zobaczyć jakieś kremy z dodatkiem acai, już chciałam powiedzieć lodów acai, kremy z dodatkiem acai, może znać jakieś soki albo herbatki, na przykład aronia, acai, tego typu połączenia. Co ciekawe, można też znaleźć dodatek tych jagód w izotonikach, ponieważ mają one też takie działanie wspomagające przepływ krwi. Dodają nam więc również więcej energii, zwalczają zmęczenie oraz znużenie i w połączeniu z ćwiczeniami fizycznymi zwiększają naszą wydajność. Można je kupić w formie suszonej, sproszkowanej i liofilizowanej. Może w takich właśnie formach widzieliście acai w sklepie. I zobaczcie, że na tej bazie można by było zrobić właśnie samodzielnie własny izotonik, który będziemy mogli wziąć ze sobą na ćwiczenia. E, tutaj powiem Wam, że w Brazylii znalazłam coś takiego jak acai w formie sproszkowanej, ale dokładnie to była jakby mąka acai. Bardzo mnie to zaintrygowało i stworzyłam właśnie z tej mączki przepis, e, na pancake'i właśnie z dodatkiem, z lekkim dodatkiem tej, można powiedzieć, mąki acai.
Myślę, że to jest dosyć ciekawe połączenie. Myślę, że taką mączkę można by było dodawać właśnie do różnych wypieków, ponieważ się nic z nią nie dzieje pod wpływem temperatury. A dodatkowo mączka taka wzbogaca nam nasze wypieki w witaminy, w minerały, w przeciwutleniacze i jeszcze dodatkowo mamy ten aspekt estetyczny, ponieważ mamy intensywny fioletowy kolor i właśnie te placki wyszły super fioletowe. Także jeśli macie ochotę zajrzeć, to Was serdecznie zapraszam. Link podam w opisie do podcastu. I tak sobie myślę, że może Cię przekonałam w tym odcinku do spróbowania tego smaku Brazylii. Naprawdę warto, zarówno jeśli chodzi o jego walory zdrowotne, jak i smakowe. Pamiętaj tylko, że warto sięgać i kupować te acai, które są ze sprawdzonych marek, które szanują i wspierają lokalną produkcję oraz uprawę tych jagód. Oczywiście polecam Ci zakosztować się w lody acai z ulubionymi dodatkami i na pewno nie pożałujesz, a już na pewno jeśli będziesz na jakiejś brazylijskiej plaży. I z tym słodko-fioletowym akcentem kończę ten odcinek. Dziękuję Ci za wysłuchanie tego podcastu i zachęcam Cię do ocenienia tej serii na platformach streamingowych i zostawienia gwiazdki lub komentarza, jeśli Ci się spodobał. Pozdrawiam Cię ciepło i do usłyszenia w kolejnych odcinkach Smaku Brazylii. Ciao!